Gwiazdy betlejemskie dają różne możliwości zaaranżowania adwentowego prezentu dla przyjaciół i rodziny. Podaruj na przykład to adwentowe dzieło sztuki w barokowym stylu ze złotą dekoracją lub połóż prezenty nie pod choinką, ale pod gwiazdą. Pokażemy, jak to zrobić. Złote Boże Narodzenie. Okrągłe tekturowe pudełko pomaluj na złoty kolor lakierem w aerozolu i odstaw je do wyschnięcia. Następnie w celu zabezpieczenia przed wodą wyłóż wnętrze pudełka plastikową folią i wstaw do środka czerwoną gwiazdę betlejemską. Oklej koło z tektury czerwonym aksamitem, krawędzie materiału zawiń do środka i przyklej je. Aksamit ozdób złotymi dodatkami w barokowym stylu i tak przyozdobione koło naklej na wieko pudełka. Następnie na kole z aksamitu ułóż złoty, ozdobny sznurek i przyklej jego końce. Przy pomocy metalowego drutu wzmocnij pokrywę i przytwierdź ją do boku pudełka. Szlachetna dekoracja, która wniesie wiele blasku w okresie przedświątecznym. Także i tę bożonarodzeniową aranżację można bez trudu wykonać samodzielnie, dostosowując ją do gustu osoby obdarowanej. Gwiazdę betlejemską w wodoszczelnej doniczce zewnętrznej wstaw do torebki na upominki. Następnie torebkę wraz z rośliną ustaw na czworokątnej tacy. Pasujące do większej torebki dwie małe torebki wyłóż bibułką i drobnymi elementami dekoracyjnymi, na przykład gałązkami choinki czy bombkami, i ustaw je przed większą torebką z rośliną. Następnie wypełnij wolną powierzchnię tacy anyżem. Aranżację można oczywiście wykonać z różnymi rodzajami gwiazdy betlejemskiej i torebkami na upominki wedle własnych upodobań. Do transportu wystarczy duże tekturowe pudełko wyłożone lub owinięte papierem z bożonarodzeniowymi motywami. Więcej informacji i pomysły na dekoracje znajdziesz na stronie w w w kropka gwiazda minus betlejemska kropka info.